No bo to też jest szafka. Oj, oj, oj. Ale mi się wyrypał. To się da otworzyć? O. Da się otworzyć. I kogo my tu mamy? O, Patrick Swayze. Patrick Swayze czekał <laughs> zamknięty w szafce. Słychać jakiś alarm? Okej. Kolejne dwanaście minut za nami. Zmierzamy tutaj do tego budynku, który był okratowany. I tutaj jeszcze jest jeden ciekawy. No może tutaj po prostu wyjdziemy od razu, jak już tutaj jesteśmy, a tam pójdziemy za moment, bo tutaj widzę, jest trochę więcej elementów. Mamy jakieś budki, to nawet takie są jakby <laughs> mokasyny. Niektóre są już pokryte mechem. E, tutaj mamy stare radio. Także też ciekawie, tutaj mamy e, jakąś resztkę tabliczki. Więcej butów. No. To zobaczmy, co... Uuu, tutaj, tutaj są jakieś meble. I są drzwi. O tak, to jest budynek, w który celowałem. Także jesteśmy w domu. Znowu Praha Nomi. Czy to chodzi o Pragę? Tutaj mamy kibelek. O, i to jest to, o czym mówiłem. Tutaj już jest o wiele więcej elementów. A tutaj nikt nie przychodzi zabierać tych rzeczy, tylko one sobie po prostu leżą i nikt ich nie rusza. All right. O! <laughs> Chodziłem sobie e, z krzaczkami. Dobra, tutaj mamy jeszcze Dalszą część łazienki. Nawet jakiś wzorek ułożony z płytek, taki trochę dziwnie ułożony, ale jest. Zaślepki, kibelki na wzniesieniu. Tutaj mamy jakieś pozostałości, papiery na ziemi. Jakieś tutaj, ale to w ogóle wygląda, jakby to już był budynek niemiecki, bo rzeczy na ziemi są niemieckie i o, tutaj mamy też fajnie to wygląda. Tutaj zarwany. O, i nawet jest szafa. Pyk, szafa. Ale ekskluzywnych mebli. O, tutaj ta szafka, jak ona wygląda. Ile tutaj rzeczy się wydarzyło. O, ale to fajnie wygląda. Bardzo fajne ujęcie. No i tak wyglądają pierwsze dwa pokoje tego budynku. Zobaczmy, co tutaj los jeszcze dla nas przygotował. Tutaj z kolei potłuczone kible. Dużo gniazdek w ścianach. Także ten budynek wygląda na trochę nowszy. Stąd też nie jest tak bardzo rozebrany. Tutaj zobaczmy, co tutaj mamy. Mhm. Mhm. Więcej mebli, więcej różnych ścian. Tutaj jakieś zbutowane drzwi. Tutaj nawet mamy, zobaczcie, jest nawet tutaj można sobie wytrzeć nóżki przed wejściem, sobie tutaj brudu nie zostawić. O, i mamy nawet jakiś plakat wiszący, to jest drewniana podłoga. Co tutaj mamy? Land zum Lieben. Zum. Z się czyta jak cy. A. A, nie ostre. A nie chce mi się tego przekręcać. W każdym razie wyglądało to jak reklamówka firmy ubezpieczeniowej, bo ta nazwa firmy ubezpieczeniowej właśnie ubezpiecza również mnie. No nie było to zbyt składne zdanie, ale co tam. Alright. Wow. Ale tu jest fajna przestrzeń. Jeszcze są okna popisane, więc tak inaczej kolorki, ale tutaj już jest pogłos. Bardzo duże pomieszczenie. Zobaczmy, co tutaj na nas czeka.
Szafki, koszula. Tak, myślę, że, że jest to zdecydowanie już niemiecki budynek, który był e, używany jeszcze stosunkowo niedawno. Bardzo tu fajnie. Wyobraźcie sobie tutaj zrobić jakąś imprezę. Byłoby bardzo fajnie. Biureczko. Tu, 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 tu. Okienka bezpośrednio do lasu. Będę trochę mniej mówił też, bo jakby myślę, że obrazki też mówią same dla, za siebie. Nie cały czas muszę nawijać. Walimy to bez cięć, także też proszę o wyrozumiałość. Kolejna duża przestrzeń. To są takie ładne okratowania, takie trochę jak zachód słońca. Więcej biurek. Jakby ktoś chciał biurka, no to tutaj zapraszam pod Krausnik. E, Tutaj jakaś e, torba e, na jakieś rzeczy higieniczne. O, tutaj była czyjaś szafka. E, Także tutaj chyba jacyś pracownicy byli, czyli tutaj, no tak, są higieniczne torby, czyli to jest było jakieś miejsce pracy. E, Tutaj ktoś sobie bardzo a, malowniczo obkleił e, szafkę. Co tutaj mamy? Made in Brandenburg. I samochodowe rzeczy. Axl Rose, Milky Way, West in Space. O, jaka fajna naklejka Westów. Kolejna naklejka Westów. Jakiś Kaczor Donald. Fajnie, taki kawałek historii na takich e, wyłamanych drzwiach. A w ogóle tutaj a, kłódka jeszcze e, trzyma. Czy jak nacisnę tutaj, to to się wyostrzy samo? Nie, tak nie działa. O, no nic. Ale myślę, że e, widać wystarczająco fajny element, e, ta szafeczka. Także ruszamy, kochani, dalej. Co tam u was słychać? Takiego długiego nagrywania jeszcze nie robiłem, e, także zobaczymy, jak to wyjdzie. O, tutaj e, plakat Alfa. Pamiętam, że jako małe dziecko oglądałem tą bajkę.
Proszę. Jaki old school. O, przyklejone tu jest do tej szafki. O, bo to też jest szafka. Oj, oj, oj. Ale mi się wyrypał. To się da otworzyć? O. Da się otworzyć. I kogo my tu mamy? O, Patrick Swayze. Patrick Swayze czekał. <laughs> Zamknięty w szafce. Nie, jakoś nie chce mi się wierzyć, że czy to, to kobieta miała tą szafkę? To jest Patrick Swayze? Czy może? No w sumie jakby. No zobaczmy, co czeka nas w tej szafce. Tutaj w tą stronę teraz się ją otworzy. A, nie, jej, jej nie jestem w stanie otworzyć. A tą drugą? Zaraz, zaraz. O, nie, tych dwóch nie mogę otworzyć, także. O. O, tu kolejny ciekawy pokój. Ale fajnie. O to mi chodziło właśnie, żeby były te elementy otoczenia, takie stare, opuszczone. O, i mamy tutaj mniej więcej e, timeline. dziewięćdziesiąty siódmy rok, kalendarz sobie leży. E, także mniej więcej te czasy, kiedy tutaj jeszcze urzędowali ludzie. Fajnie. No i to jest, to jest właśnie to, co uwielbiam w urbexie. Wchodzimy sobie do miejsca i po prostu staramy się odczytać historię, zrozumieć, co tutaj się działo. No i kurczę, no patrzcie, kochani, piękne tutaj elementy, jakby ktoś specjalnie dla nas po prostu wyłożył e, tutaj e, jakieś stare e, części e, gazet. E, tutaj, tutaj chyba mamy, o proszę, to też ciekawe, to nawet, a może w takim razie spróbuję tutaj wyostrzyć. O, tutaj mamy y, jadłospis y, z tego miejsca y, dla pracowników, co tutaj było jedzone danego dnia. E, tutaj kartofelki, widzę dużo kartofelków. Tutaj Niemcy też kartofelki wciągają raz za razem. E, makaronik. Tutaj mamy jeszcze jakąś buteleczkę e, Goldkrone. No, jakaś gazeta tutaj e, z panem Kasprem. Mädchen für alles. Mädchen. Kein Alkohol am Arbeitsplatz. O! <laughs> Tutaj mamy e, karteczkę e, o tym, e, żeby e, tutaj e, nie pić alkoholu w miejscu pracy. I tu mamy wypisane, e, w zależności ile masz promili, e, jaka będzie z tego powodu e, konsekwencja.
Proszę bardzo, kto rozumie niemiecki, może sobie tutaj e, zobaczyć, e, co e, tutaj mogło się wydarzyć. Tak, i mamy tutaj datę siedemnastego luty dziewięćdziesiąty siódmy z podpisem jakiegoś menedżera. Także bardzo ciekawy pokój. E, bardzo się cieszę, że tutaj dotarliśmy. Jeszcze mamy fajny dywanik nawet. Dobra, i teraz jakby wrócić, żeby wrócić do tej ostrości, żeby było mnie w miarę widać. Dobra. No, czyli mamy mniej więcej w okolicach dziewięćdziesiątego siódmego jeszcze tutaj się działo, jeszcze tutaj e, odbywały się rzeczy. E, tak, i to było niemieckie miejsce, także tamte poprzednie były rosyjskie, były totalnie przyczepione, a tutaj normalnie e, bardzo dużo elementów się ostało i po prostu uformowało swego rodzaju naturalną kupę. Tu, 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 tu. Tutaj w ogóle zarwana podłoga na wejściu. Sobie tutaj przeskoczymy. Więcej gazet. Karta. Siódemka. Serce. Mhm. Kaflowy piecyk. Polacy znają. Więcej gazet, ale tu jest historii. Cudownie. Ach. Jakaś instrukcja. Przeskoczymy sobie. I zbliżamy się już tutaj do końca tego budynku. Okej, kolejne dwanaście minut za nami. Co my tu mamy? Jakaś szafeczka. Bał. Jeden z ostatnich pokojów w tej lokalizacji. O proszę, jak tutaj ładnie ułożone a, buteleczki. Tutaj z kolei jakaś rosyjska prasa. Co my tutaj mamy? Jakiś, jakiś Rosjan podpisujących rzeczy. Z którego to może być roku? O, tutaj jest okładka. Kto zna rosyjski, może się odezwać. Co tutaj e, mamy? Ja może w wolnym czasie też postaram się to sprawdzić. Buteleczki. Rosyjskie trunki. Ależ.
Pięknie ułożone, ktoś tutaj po prostu wiedział, że no, przybędziemy. Ale to, to, patrzcie, to ciekawe. Teraz mamy rosyjskie gazety i rosyjskie trunki w końcowej części tego budynku. Eee, tak, tutaj zdecydowanie było po rosyjsku, walone na pizdę. Jeszcze więcej rosyjskich gazet, czyli jakby przeszliśmy w ogóle do, do rosyjskiej e, części. Także bardzo e, ciekawe i teraz zastanawia mnie, jak to w ogóle się stało, że tak to wygląda. I ostatni pokój, tutaj już bez rewelacji. Skoro weszliśmy do części rosyjskiej, no to nie można było spodziewać się nic więcej. No, niestety z tego co widzę, wejście, którym tutaj wkroczyliśmy, jest, jest jedynym. Także teraz tutaj sobie szybkim krokiem ruszymy z powrotem, bo czeka na nas jeszcze ten zakratowany budynek. Nie sądziłem, że tutaj będzie tak fajnie, ale znakomicie. Jest historia, są elementy, można się bawić w detektywa. Także, przepraszam. Wychodzimy sobie tędy. No. A w międzyczasie, jak tam, kochani, się czujecie? Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku. Ja właśnie realizuję swoją pasję, także u mnie jak najbardziej na plus. Możecie napisać na dole, jakie macie pasje. Może uda nam się je wspólnie połączyć i możemy zrobić na przykład jakiegoś crossa. Bardzo zachęcam do współpracy. Mówię to często, bo nikt się nie odzywa, ale jeszcze będziemy sławni kiedyś. Ajt! Kolejny budynek. Tutaj kolejna droga. Wydaje mi się, że już tutaj... Ale pójdziemy tam tą drogą, zobaczyć, co tam jest dalej. No, ale na razie... Na razie tutaj mamy ten budynek. Tak trochę ucichł mi głos, ponieważ słyszę, jakby ktoś się gdzieś tam poruszał. No ale cóż. O! Proszę bardzo, ładne wejście. Zbita szybka. O, proszę, tutaj nawet mamy balustradę. O, i tutaj też są elementy.
Tutaj była jakaś ciekawie zaprojektowana szafka. O, a tutaj to w ogóle mamy jeszcze z tak pozostałości mm, jakiegoś e, biura. E, normalnie jeszcze krzesełko przesunięte e, do biurka i e, jakieś zapiski. Zapiski są po niemiecku i datowane są na dwudziestego ósmego czerwca dziewięćdziesiątego piątego roku, e, czyli e, rocznik mojego urodzenia. Także trochę już tutaj sobie to leży, ale fajnie. Co tu jest wypisane? sto S T C K, czyli jakieś tutaj są jednostki, jakieś zamówienie, podpis, bardzo, bardzo ładny styl pisma, że postaram się tutaj to jakoś wyostrzyć, żeby to było też widoczne. Mhm. Tak. Dobra. Wróćmy do jakiejś tam sensownej ostrości. I co tu? Kibelek dla szefostwa. O mój cień. Turururu. O. Podwójny. Halo, halo. No, także tutaj było zarządzanie tym miejscem, czy tam jakaś... E, tutaj ochroniarz siedział sobie i zapisywał różne rzeczy. Dobra, no to przejdźmy tutaj do tej większej części. O, ten pokój e, widzieliśmy z, e, z, przez tamto okno i dlatego nas tutaj e, zainteresował. O, jakie drzwi! O, ale tu jest w ogóle przestrzeni tutaj. Jakieś tyle ogromne pojazdy mogły tu wjeżdżać nawet. Bardzo duża przestrzeń. Tak, myślę, że tutaj właśnie było e, jakieś serwisowane po prostu wojskowe pojazdy. Jeszcze nawet jakaś duża opona została. L plus J. Ale przestrzeń. Ulala. <clears throat> O, tutaj w bardzo ładnym... Ale mi się głos. <laughs> Jeszcze mnie gardełko trochę boli. Ogromne drzwi. I tutaj w bardzo ładnym stanie jeszcze jest krzesełko. Można sobie usiąść, ktoś się podpisał.
No i tak tutaj było, kochani. Można sobie po prostu na chwilę nałożyć okulary wyobraźni i tutaj przez te ogromne wrota wjeżdżały ciężarówki w kamo, były naprawiane i ruszały z powrotem do boju. Niesamowite, jak się tak teraz pomyśli o tym, że ja sobie teraz tutaj tak po prostu chodzę, zwiedzam z uśmiechem na twarzy. A kilka dekad temu była po prostu taka masakra, że, że się to w głowie nie mieści. To jest jedna z rzeczy, za które też powinniśmy być wdzięczni, że urodziliśmy się w tych czasach, a nie w tych czasach, które po prostu powodowały paranoję, nie? Bo jednak na przykład pokolenia właśnie powojenne są takie typowo po prostu głęboko gdzieś tam zakorzenione, mają strach po prostu w głowie, nie? I, i to jest coś, czego, czego już bardzo ciężko im w danym wcieleniu po prostu opuścić. Także, także cieszmy się tym, że, że jesteśmy tutaj teraz, możemy żyć spokojnie i naprawdę było straszniej, nie? Jeżeli dochodzicie do miejsca, gdzie uważacie, że nic nie ma sensu i byłem w tym miejscu oczywiście sam, że dla mnie nic po prostu nie miało tutaj znaczenia i, i chciałem po prostu odejść, ale naprawdę teraz rozumiem, że, że to było bardzo dziecinne i naprawdę było gorzej. A teraz po prostu mamy cały świat dla siebie i możemy się nim delektować. Bez strachu o swoje życie, nie? Bo psychiczne to tak, ale fizyczne nikt nas raczej nie zabije na drodze, więc, e, więc e, bądźmy wdzięczni, kochani. Uff. Wracamy. Jesteśmy tutaj w pokoju, zatrzymałem się. E, tutaj mamy jakieś e, trunki. Grasinol pięć procent, to chyba nie jest trunk, tylko jakiś tutaj nie wiem, stary dzbanuszek, kwiatuszki, więcej rzeczy. E, co my tu mamy? Niemieckie rzeczy tutaj mamy też. O, a tutaj ktoś sobie pitolnął szampana. Rocznik dziewięćdziesiąty. Momencik, tutaj zrobimy e, wyostrzenie. O, pyk. Śliczne opakowanie. Korek jeszcze zamontowany. Jest tu coś jeszcze? A, nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj jakieś pudełko utensili.
No. Także tak to wygląda. Aha, wróćmy teraz do jakiegoś takiego wyostrzenia mniej więcej w tym miejscu. O. A z tą ostrością to się trzeba jebać. Bezpieczniki. O. No. Ale to dopiero e, jakby nasz początek w tym budynku. Nie wiem, to już pewnie będzie jakaś druga część. Albo trzecia. Już trochę mamy nagrane. A to dopiero jakby pierwsze miejsce, bo jeszcze, jeszcze jest na pewno e, jedno, e, jedno miejsce, do którego chcę pojechać. Tutaj mamy jakąś panią. Sibylle, Sibylle. Czy to jest jakaś wokalistka? Z dawnej ery? Kto wie, kto wie. Tu, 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 tu. O, penisa jeszcze nie było. Penis. O. Kolejne trunki. Tutaj mamy, po prostu moglibyśmy zrobić całą e, galerię. Ehm, tutaj, tutaj, tutaj. Coraz więcej tutaj. Żebyście byli tak najebani, jakbyście pili za każde tutaj. O, takimi trunkami na przykład jedenaście i pół procent, tym razem rosyjski. Także tutaj te rosyjskie i niemieckie energie się ze sobą mieszają. Szafka. Szafka numer dwa. Mały pokoik. Nic więcej tutaj nie ma. Także walimy dalej. Tam jeszcze czekają na nas schody, nawet z ładną metalową poręczą. Także już nie mogę się doczekać, żeby po nich wejść. Tędy weszliśmy, tu byliśmy, czyli możemy iść w górę. Tutaj jest ten pokój szefostwa. O, i sobie tymi schodkami wbijemy się na górę. Ale fajnie. Bardzo się cieszyłem na to wydarzenie.